Wrażenie mam, że w pewien sposób, to nie jest zarzut w żaden sposób, ale w pewien sposób zniszczyliście sporty walki w Polsce. Po prostu sprawiliście, że ludzie przerzucili się na freak fighty i ci ludzie, którzy gdzieś nie mają talentu do występowania przed kamerą, a całe życie spędzili na treningach, okazuje się, że ci nikogo nie interesują i gale bokserskie w Polsce nie są specjalnie popularne, gale kickbokserskie nie są w ogóle popularne, wasze eventy są rozprzedawane w moment. Czy nie wydaje wam się, że to samo może się stać poniekąd z piłką nożną?
Ja mogę powiedzieć jedynie tyle, że uważam, że zniszczenie to za duże słowo.
Lokalną piłką nożną.
Uważam, że nastąpiła restrukturyzacja branży. No słuchaj, Krzysiu, wiesz, to jest taki biznes, gdzie my kreatywnie podeszliśmy do tematu, zarabiamy na tym dobre pieniądze.
Pewna ewolucja może.
Wydaje mi się, że gdyby każdy, kto mógłby mieć szansę wtedy, kiedy my wyszliśmy z tym, zrobić to, no to wielu ludzi myślę, że podjęłoby się tego, nie? To nie jest nasza wina.
Powiedziałem, to nie jest zarzut, wręcz to jest bardziej zarzut do ludzi, którzy zarządzali sportami walki w Polsce przez lata i nie potrafili ich uatrakcyjnić w żaden sposób.
Tak. O, i no tak, no to można powiedzieć, że włodarze gal sportowych mogliby troszkę bardziej kreatywnie podejść do tematu, na pewno by mogli podwyższyć sprzedaż, gdyby się starali, a ja nawet już nawet nie mówię o tych zachowaniach jakichś na konferencji i tak dalej, czyli tym przysłowiowym podkręcaniu dymów, ale tu federacje sportowe rzadko nawet mają jakieś konfy przed, że widz nie może się nawet za bardzo utożsamiać z zawodnikiem, nie może go poznawać, bo ten zawodnik sportowiec, on nie ma nawet jakiegoś takiego miejsca, gdzie mógłby się pokazać, jedynie na swoim Instagramie tak naprawdę, bo oprócz Borysa Mańkowskiego, no to tak szczerze, no to nie wiem, jaki zawodnik MMA ma jeszcze kanał na YouTubie chociażby, nie?
Nie wiem, no tutaj też, Krzysztofie, no ma to też drugą stronę właśnie, tak jak mówiłem na początku. Wiele młodych osób się zajawiło MMA. Naprawdę sale są bardzo mocno przepełnione. Trenerzy nam to niejednokrotnie mówili, że młodzi zaczęli teraz ćwiczyć, że każdy chce być albo youtuberem, albo fighterem. Teraz pewnie wiele osób chciało być też piłkarzami, młodych osób. No i myślę, że to nastąpiła właśnie taka restrukturyzacja, taka troszkę ewolucja. No i MMA przeżyło takie swoje kolejne boom teraz. Więc
Dodatkowo znalazłem teraz sobie w głowie taką spontaniczną analogię. MMA i te friki, to co my robimy, to jest też tak, że dużo widzów, którzy oglądają te freak fighty, to są nowi widzowie. Tam z tego świata sportu wiadomo, że dużo osób też przeszło, bo Kręci ich to, żeby obejrzeć sobie, jak ktoś podkręca w programach, a później w dniu gali następuje to jakby zwieńczenie tego wszystkiego. Ale taką dobrą analogią jest na przykład taniec z gwiazdami, nie? Mnie na przykład w ogóle nie interesuje taniec, ale jak Pudzian tańczył, to już mnie to zajarało bardziej na przykład, nie? I wtedy obejrzałem na przykład jeden odcinek Tańca z Gwiazdami.
I też jakby...
To samo z gwiazdami gwiazdy tańczą na lodzie, czy jakieś inne programy z celebrytami w tle.
Ale wydaje się, że szkoły tańca z tego twojego zainteresowania nie skorzystały jakoś szczególnie.
No tak, ale to tańce bardziej takie, to co ja tańczę, to no, z przekąsem oczywiście nazwałem się najlepszym tancerzem.
I też osoby, które oglądają, no jakby doszedł duży napływ nowych ludzi, którzy zaczęli oglądać MMA i sporty walki. Teraz już, jeżeli oni chcą zobaczyć jeszcze wyższy poziom, to oni też oglądają inne gale. Także no myślę, że całe środowisko MMA bardziej zyskało na tym niż można powiedzieć, że zniszczyliśmy. Nastąpił taki...
Ale nawet nie miałem MMA na myśli, bardziej miałem na myśli te klasyczne sporty walki.
Okej.
Ale proponuję do tej rozmowy jeszcze sobie za chwilę wrócić, a teraz odebrać telefon. Halo?